Kuba, rajd Śląska, przedostatnia runda rajdowych Mistrzostw Polski. Ty masz jasny cel założony na te zawody, prawda?
Tak, jasny cel, myślę, że wszystkim znany. Będziemy starać się oczywiście zrobić dobrą robotę i patrzeć głównie na Grześka, ale wychodzę z założenia, że też nic za wszelką cenę, ponieważ mamy jeszcze kolejną rundę, ale zobaczymy. Jestem dobrej myśli i czuję się dobrze przygotowany i zmotywowany.
Wspomniałeś o Grześku Grzybie, natomiast kibice sobie tutaj ostrzą zęby na twoją walkę z Miko Marczykiem. Jak to wygląda z twojej perspektywy?
Myślę, że z Mikołajem walczymy przez cały sezon w Mistrzostwach Europy, na kilku rundach Mistrzostw Polski. Natomiast w tych Mistrzostwach Polski, przez to, że Mikołaj nie jedzie wszystkich rund i w tej klasyfikacji generalnej się nie liczy, troszkę go odstawiam i nie staram się, nie myślę o walce głównie z nim. Oczywiście na tym rajdzie chciałbym też postarać się nawiązać jakąś walkę, być blisko na odcinkach, może jakiś wygrać, ale na pewno priorytetem jest myśl o klasyfikacji generalnej.
Będzie sucho i słonecznie, to ci odpowiada?
Tak, myślę, że fajnie, że będą stabilne warunki. Oczywiście mogłoby też padać, ale byleby po prostu prognoza pokazywała, że na pewno pada, budzimy się rano, pada, 5 deszczy i jedziemy.
Dobra, dzięki.
Dzięki wielkie.